Cześć, z tej strony Karolina. Ten odcinek będzie wyjątkowy. Koniec roku to czas podsumowania tego, co udało nam się osiągnąć w danym roku. Jutro Sylwester. W związku z tym nie byłabym sobą, gdybym nie przygotowała dla Was podsumowania naszych artykułów, które publikowaliśmy dla Was w 2019 roku. Niezmiennie w każdy wtorek oraz czwartek publikowaliśmy dla Was nowy wpis. W związku z tym tylko w roku 2019 opublikowaliśmy aż 117 nowych artykułów. Wow! Koniecznie posłuchajcie, które z nich w szczególności skradły Wasze serce. Zapraszam Was na zestawienie top 10 artykułów 2019 roku. Zaczynamy! Miejsce dziesiąte to wpis, który na pewno zainteresuje osoby, które mają do czynienia z obróbką drewna. Dlaczego? Ponieważ opublikowaliśmy artykuł na temat rozwiązania EasyWood, który pomoże Wam m.in. w przygotowaniu własnej płaskorzeźby. Czas na pozycję dziewiątą, a na niej znalazł się temat projektowania przekładni łańcuchowych i pasowych w SOLIDWORKS. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, jak prawidłowo dobrać odpowiednie elementy przenoszące napęd pomiędzy różnymi kołami, to w tym artykule znajdziecie odpowiedź. Jesteście ciekawi, co znajdziecie pod pozycją ósmą? Jest to wpis, w którym zdradzamy, jak stworzyć własną bazę materiałów i tym samym otrzymać dostęp do niestandardowych materiałów, których nie znajdziecie w podstawowej bibliotece SOLIDWORKS. Miejsce siódme to temat SOLIDWORKS Simulation. Co Was tak w szczególności zainteresowało? Był to temat wpływu schematu umocowania na wiarygodność wyników. Dla wielu osób stabilna praca programu jest bardzo ważna. W związku z tym nasz artykuł na ten temat okazał się szóstym najczęściej czytanym wpisem. W naszym artykule zdradzamy, jak ustawienie priorytetu pracy programu wpływa na stabilność. Piąte miejsce, czyli półmetek naszego zestawienia, a na nim znalazł się temat wyboru procesora pod SOLIDWORKS. Czym warto się kierować przy jego wyborze? Odpowiedź na to pytanie znajdziecie w naszym artykule. SOLIDWORKS Simulation to po raz kolejny interesująca Was tematyka. Tuż przed podium, czyli na miejscu czwartym, znalazł się artykuł, w którym bardzo merytorycznie podeszliśmy do tematu sił wewnętrznych belki. Tworzenie szablonów SOLIDWORKS jest dobrą praktyką, ponieważ ułatwia nam to późniejszą pracę w programie. Jak się okazuje, dla Was to równie ważny temat, ponieważ trzecim najczęściej czytanym przez Was artykułem w 2019 roku był temat tworzenia szablonu listy materiałów.
Przed nami miejsce drugie, a na nim znalazł się bardzo ponadczasowy i bardzo ulubiony przez Was temat. Macie w swojej głowie, co to może być? Okej, nie trzymając Was dłużej w niecierpliwości, jest to artykuł, w którym znajdziecie informacje, jak instalować, aktywować, aktualizować i transferować licencję SOLIDWORKS. Czas na miejsce pierwsze, czyli topowy artykuł 2019 roku. Uwaga, uwaga! Najczęściej i najchętniej czytanym artykułem w 2019 roku był temat rzutowania europejskiego i amerykańskiego w SOLIDWORKS. Nie da się ukryć, że różnice między tymi dwoma typami rzutowania bardzo Was zainteresowały. Za nami lista top 10 artykułów 2019 roku. Jestem bardzo ciekawa, czy któryś z wymienionych artykułów znalazł się również w gronie Waszych najczęściej czytanych artykułów w tym roku. Jeżeli któregoś z artykułów jeszcze nie widzieliście, to mam nadzieję, że w niedługim czasie to nadrobicie. Z tego miejsca chcę Wam bardzo podziękować za ostatni rok i za tak liczne odwiedzanie naszego bloga. Obiecujemy, że w nowym roku nie zwalniamy tempa. Do zobaczenia w 2020 roku.